Kinematyka bryły sztywnej, czyli właściwie kinematyka ruchu po okręgu, bo każdy punkt bryły sztywnej wykonuje ruch po okręgu. W danych mam częstotliwość, tylko podaną w taki chujowy sposób, ale częstotliwość to jest ilość powtórzeń na sekundę, więc to będzie częstotliwość. Podali też końcową szybkość kątową. No i oczywiście przyspieszenie kątowe będę brał z minusem, bo to ma się zatrzymać. Rozwiążę to tak jak poprzednio, korzystając z dwóch równań. Być może wystarczy jedno, czyli równanie na prędkość w ogólnej postaci. Prędkość końcowa to jest prędkość początkowa omega plus minus przyspieszenie kątowe czas. Pokonana droga kątowa, czyli 2 pi radianów na każdy obrót, to omega początkowa czas plus minus. Tak to wygląda w ogólnej postaci, w postaci pasującej do warunków zadania. Omega końcowa jest 0, omega początkowa to jest 2πf. Mogę rozpisać od razu, będę sobie przepisywał, a co tam. Odjąć przyspieszenie czas. Droga kątowa, i tutaj w niej siedzi ilość obrotów, bo każdy obrót to 360 stopni, czyli 2pi radianów. 2pi razy ilość obrotów. No i z tych dwóch równań, tak jak zwykle w zadaniach z kinematyki, mogę wyznaczyć, co mi się żywnie podoba, na przykład ilość obrotów albo przyspieszenie, czy też opóźnienie kątowe, o które tu nie pytają. To nie będę go wyznaczał. Wyznaczę sobie epsilon z tego równania pierwszego, wstawię do drugiego. Tu jak widać rozpisywanie omegi na 2πf było głupim pomysłem, bo w kółko to przypisuję. Mogłem sobie pisać cały czas omega początkowa, wiedząc, że jest dana, bo wyraziłem ją przez moje dane i dopiero na końcu podstawić. 2pi razy ilość obrotów, pi wypierdala, czyli ilość obrotów to jest, sprawdzę jednostkę, powinna wyjść 1, bezwymiarowe to powinno być, to jest hertz, czyli 1 na sekundę razy sekunda. No, wygląda legitnie, podstawiam. Częstotliwość. Czas 21 sekund, nie wypisałem go w danych. No i po skalkulowaniu kalkulatorem 148,75 obrotu.